Szanowni mili widzowie, zobaczcie, jaka piękna okolica. Cisza, spokój, pełno zieleni. Gdzie my się dzisiaj znajdujemy? W Palowicach. Szanowni mili widzowie, tutaj jest taki chodnik i ten chodnik prowadzi wprost do drugiej stacji w Palowicach. Właściwie to przystanku. Nazywała się ona prawdopodobnie, o ile się nie mylę, o ile dobrze zasłyszałem, Palowice Przystanek. Są tutaj jeszcze ślady peronu, na którym się właśnie znajdujemy. Widzą Państwo torowisko zarośnięte, znaczy dawne torowisko, bo już go nie ma. A tak wygląda właśnie peron tej stacji. Tutaj był tylko przystanek na poprzedniej stacji z poprzedniego odcinka. W Palowicach był cały dworzec. A tutaj nie wiem, czy były jakieś budynki. Nie udało mi się tego ustalić. Widzą Państwo, jak tu wygląda. Jak reaktywują to torowisko. Jak ta linia znowu wróci do codziennego użytku. Myślę, że będzie tutaj ładnie wyglądało i będą jeździły pociągi wśród ogromu zieleni. To może być całkiem przyjemny widokowy szlak, proszę Państwa, szczególnie latem. Niech Państwo zobaczą, naprawdę multum, multum zieleni, tak samo jak i na tej głównej stacji w Palowicach. Mam nadzieję, że materiał Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.